Cześć, Ewelina Rzymaczek z tej strony, z ewelina rzymaczek kropka p l. Jestem z Legnicy, jestem na dzisiejszym szkoleniu we Wrocławiu, na szkoleniu, które jest prowadzone, było prowadzone przez Tomka Damiana, Marcina Oniszczuka i Rafała Nagórskiego. Jest to Super siedem Team Rakieta.
Na pewno ma szansę zwiększyć moją skuteczność, ale jak na każdym szkoleniu, czy jak po każdym szkoleniu, wszystko zależy ode mnie. Na pewno informacje, które tutaj były zaprezentowane i przekazane, są bardzo wartościowe i mają moc, tylko po prostu trzeba je wprowadzić w życie.
Jeżeli chodzi o szkolenie w, po dzisiejszym szkoleniu z Super siedem Rakiety, jak najbardziej jestem w stanie polecić i zarekomendować, z tego względu, że prowadzą je kompetentne osoby, które mają na swoim koncie wyniki, spektakularne wyniki i efekty. I no, są to osoby, od których no, warto się uczyć, tak? W, jest to Marcin Oniszczuk, jest to Rafał Nagórski, jest to Tomek Damian.
Z wszystkich obserwacji, które tutaj miały miejsce na tym szkoleniu, to co wywnioskowałem po prostu, jak wygląda proces sprzedaży, tego samo, samorozwoju i narzędzi, które, które są do rozwiązywania i sprzedaży w M L M-ie, tak? Jestem wręcz pewny, że, że uda mi się generalnie jak naj, najszybciej osiągnąć efekty w tej branży.
Najbardziej po szkoleniu w, z, z Rakiety Super siedem Team podobało mi się bardzo konkretne i merytoryczne podejście, czyli efekt w postaci wiedzy od osób, które na dzień dzisiejszy mają spektakularne wyniki i efekty. Marcin Oniszczuk, bardzo mi się podobało to, o czym mówił, czyli mówił w pierwszej kolejności o marzeniu i o gorącym pragnieniu. To jest podstawa do tego, żeby otrzymać w ogóle impuls do, do działania i do tego, żeby mieć odpowiednią postawę działając w biznesie, nie tylko internetowym, generalnie w marketingu sieciowym, w biznesie tradycyjnym uważam również. Tomek Damian to specjalista od propagandy i perswazji. Możemy go znaleźć na każdym jednym kanale, począwszy od YouTube'a. Fenomenalne szkolenia i świetne wskazówki, jeżeli chodzi o możliwości i to, w jaki sposób właśnie zacząć, rozpocząć swoje działania i swoje, i swoją jakby obecność w mediach, w social media. Rafał Nagórski natomiast to osoba, która jest z, oczywiście kreatorem, jest to, jak to Tomek Damian ujął, drugi Steve Jobs, jeżeli chodzi o możliwości i narzędzia, które można wykorzystać właśnie w systemie, natomiast on jest tutaj jakby twórcą i twórcą systemu Rakiety Super siedem Team i jest to osoba odpowiedzialna za wszystkie narzędziowe sprawy, które dotyczą właśnie bezpośrednio systemu i od niego możemy uczyć się tutaj i pozyskiwać informacje, wskazówki.
System uczy, jak to zrobić. Są filmy szkoleniowe, jest, jest też wsparcie od marketerów, gdzie można się dowiedzieć na, na webinarach, w jaki sposób to robić, ale także w zamkniętym panelu, gdzie można sobie po prostu przyswoić tą wiedzę, każdy w odpowiedniej dawce, jak tego potrzebuje, tak?
To szkolenie zwiększy moją skuteczność, bo system, który wykorzystujemy do tego, aby działać i, i funkcjonować właśnie online w internecie, jest na dzień dzisiejszy efektywnym systemem i takim, który daje wyniki.
Dlaczego to polecam szkolenie? Przede wszystkim dla wiedzy i przede wszystkim poprzez ludzi, którzy to tworzą, tak? Znam pewne osoby dłużej, pewne osoby krócej. Marcina Oniszczuka, Tomka Damiana, Rafała Nagórskiego. To jest team, który nie tylko dba o, o siebie, o system, by, by dać ludziom po prostu dodatkową wartość, by mogli łatwiej pracować w swoim biznesie, ale także dba o ludzi, tak? I to przede wszystkim to, to jest to, co mnie tutaj przyciągnęło i, i dla, dlatego polecam to szkolenie, tak? Uważam, że te osoby, które zajmują się rakietą y, Super siedem Team, to w pełni kompetentne osoby, i które, y, które osiągnęły już sukces i, i są praktykami tego biznesu, tak? Który, którzy wiedzą, co robią i zmierzają w odpowiednim celu, tak? I pomagają w tym innym.
Marcin Oniszczuk i Tomasz Damian są jak, są jak najbardziej ludźmi, którzy nastawieni są na praktykę, a nie na jakieś teoretyzowanie i po prostu i bujanie w obłokach. Twardo stupają po ziemi rzeczy, które przekazują, których uczą, są to też twarde fakty i twarde zasady po prostu, które wystarczy tylko wprowadzić w życie.
Ten system automatyzuje pracę w ten sposób, że nie muszę wie-, znać wiele rzeczy technicznych, tak? Wystarczy, że zaproszę daną osobę na, na spotkanie czy, czy na daną stronę i reszta pracy jest zrobiona za mnie, tak? Więc osoba nawet bez wykształcenia technicznego czy jakichkolwiek zdolności nie musi de facto nic robić, tak? De facto podstawową pracą, jaką musi wykonać, to zaprosić na spotkanie, tak? Czyli tak jakby odezwać się do znajomego czy do osoby, która prowadzi biznes i, i to jest najprostsza rzecz, jaką może zrobić, tak? A reszta, a reszta, resztę za niego robi system.
Za Tomaszem Damianem i za Marcinem Oniszczukiem, którzy już prowadzili między innymi dzisiejsze szkolenie, jak najbardziej przemawiają efekty. Polecam to szkolenie przede wszystkim dlatego, że jest ono prowadzone przez jak najbardziej kompetentnych ludzi, jeżeli chodzi o, o, o ten temat, w, którzy mają wyniki i od których można naprawdę bardzo dużo się dowiedzieć. Forma, która jest, w jakiej jest przekazywana wiedza, jest bardzo przystępna, jest wszystko mówione bezpośrednio I w, co jeszcze mogę powiedzieć? No, są te same konkrety przekazywane, sama, po prostu same mięso tego, co, co jest potrzebne i, i bez zbędnego jakiegoś takiego owijania w bawełnę, bez zbędnej jakiejś takiej oprawy, po prostu rzeczy, które trzeba zrobić, żeby, żeby zwiększyć swoją skuteczność, żeby po prostu e, w, poprawić swoje wyniki.
Można się dowiedzieć na, na webinarach, w jaki sposób to robić, ale także w zamkniętym panelu, gdzie można sobie po prostu przyswoić tą wiedzę, każdy w odpowiedniej dawce, jak tego potrzebuje, tak?
Czy uważasz, że osoby, które prowadzą rakietę, są praktykami biznesu?
Czy uważam? Ja to wiem, że są praktykami biznesu.
Nie, nie, nie odpowiadaj mi. Mów, uważa, uważam, że to i to.
Mm, uważam, że te osoby, które zajmują się rakietą y, Super siedem Team, to w pełni kompetentne osoby i które, y, które osiągnęły już sukces i, i są praktykami tego biznesu, tak? Który, którzy wiedzą, co robią i zmierzają w odpowiednim celu, tak? I pomagają w tym innym.
Czy polecasz rakietę?
Tak, oczywiście.
Czy polecasz rakietę?
Polecam rakietę Super siedem Team. Generalnie z tą branżą też się wcześniej spotkałem, ale tutaj widzę, że prostymi krokami mogę dojść do, do celu w jak najkrótszym czasie.
Polecam szkolenie Skuteczny Marketer prowadzone przez Tomka Damiana, Rafała Nagórskiego i Marcina Oniszczuka.